Cześć, witajcie na kanale Lovely Place T V. Dziś pokażę Wam, jak zmontować niewidzialną półkę na książki. Bardzo efektowne i ekonomiczne rozwiązanie. Jeśli macie w domu sporo książek i zachodzi w głowę, co z nimi zrobić, zapraszam do oglądania. Do montażu będzie potrzebny wspornik do półek wraz z wkrętami. Taki zestaw dostaniecie w każdym markecie budowlanym za kilka złotych w różnych wielkościach. Montujecie wspornik do ściany w wybranym miejscu. Zrobiłam to wcześniej, bo nie chciałam na wizji prezentować moich majsterkowych potyczek. I teraz najważniejsze, czyli montaż pierwszej książki, za pomocą której ukryjecie wspornik. Użyjcie do tego starego podręcznika, zeszytu, zużytego kalendarza albo książki, której nie lubicie, bo zostanie ona w wsporniku na stałe. Można ją przymocować za pomocą kleju, taśmy dwustronnej albo zszywacza. Mi akurat najlepiej wyszło ze zszywaczem. Książki na wspornikach możecie skomponować w różnych układach, prostych, pionowo i poziomo oraz skośnych. Może to być artystyczny nieład albo kompozycja pod kątem koloru książek bądź ich wielkości. Świetnie będzie się prezentowała książkowa wieża, duży napis czy symbol z mniejszych stosików. Polecam Wam ten rodzaj wystroju ściany. Wyeksponujecie swoją kolekcję i oryginalnie ozdobicie mieszkanie. No i te pytania ludzi, jak to jest zrobione? Bezcenne. Czekam na kciuki w górę i pozdrawiam.